Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie Nie Przegap. W ten weekend zapraszamy na Słupną, do Parku Zamkowego, na Górkę Słupecką oraz do kina. A na co konkretnie, zobaczcie sami. Magdalena Warchoł, zapraszam. Wszyscy, którzy lubią seanse w plenerze, zapraszamy w piątkowy wieczór do Parku Słupna na kino letnie pod tytułem Simon Simon. Seans będzie emitowany o godzinie 21:30, wstęp wolny. W sobotę o godzinie 15 rozpocznie się finał mysłowickiej rajzy z Korfantym w Parku Zamkowym. Zaplanowano wiele atrakcji, między innymi takich jak nauka kaligrafii, animacje, śląski poczęstunek, scenki historyczne oraz występ grupy Śląsko Bajerka. To wszystko w najbliższą sobotę w Parku Zamkowym. Zapraszamy. Ponownie zapraszamy na śniadanie na Polanie, które odbędzie się w niedzielę standardowo na Górce Słupeckiej. Śniadanie pod chmurką rozpoczyna się o godzinie 9 i potrwa do godziny 13. Weźcie udział w naszym konkursie filmowym. Do wygrania podwójne zaproszenie do Go Kina. Napiszcie pod programem, który film w kinie chcielibyście zobaczyć, no i oczywiście dlaczego. Cały repertuar dostępny jest na stronie gokino.pl, a teraz zobaczmy, jakie są najnowsze premiery. Niezgaszalni. Najnowsza francusko-kanadyjska animacja z humorem dla najmłodszych.
Kocham ją i martwię się o nią w każdej sekundzie życia.
Jeśli złapię podpalacza, tata będzie musiał nagiąć zasady. Zostanę pierwszą kobietą strażakiem.
To jazda na krawędzi.
Nikt nie obiecywał, że spełnianie marzeń będzie łatwe. Ale nigdy z nich nie zrezygnuję.
Niezgaszalni.
Czy właśnie zamerdałeś do mnie wąsami?
<laughs> Bo to sierść psiej pupki.
O.
Wzruszająca do łez historia oraz autorska ścieżka dźwiękowa Pawła Domagały, który występuje również jako główny bohater w filmie pod tytułem Na chwilę, na zawsze.
Weź się w garść. Możesz mi powiedzieć, co ty wyprawiasz?
A wywijałaś. To teraz to trzeba posprzątać, co nie?
Wiesz, że jak cię pierwszy raz zobaczyłem, to pomyślałem, że to jest znak?
Pojawił się mój Bóg.
Powodzenia Leo Grande. Tytułowy Leo to atrakcyjny mężczyzna oferujący swoje usługi klientkom, ale w centrum tej opowieści nie jest właśnie Leo, lecz jego klientka, 62-letnia była nauczycielka Nancy.
I've never done anything interesting or remarkable in my life. This is it.
Basia, ulubiona bohaterka najmłodszych, powraca na ekrany kin z kolejnymi przygodami. Codziennie wymyśla coś nowego. Raz chce zostać baletnicą, a innego dnia treserką dzikich zwierząt. Zobaczcie sami.
Jestem Basia, mam 5 lat. W paski bluzę, w paski świat. W paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie trata tam. Biegam, tańczę, bałaganie. Z miśkiem, z dziśkiem robię pranie. W paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie trata tam.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.